1,5 litra, 59,99, ten czarny 39. Ale fajny, co? Naprawdę mi się podoba, co myślicie? A jesteśmy w multimarkecie Jula, nie wiem, czy kojarzycie te sklepy. I przylecimy te półeczki. <laughs> Także jak lubicie ten sklep, macie go gdzieś w pobliżu, to patrzcie kawkę i działamy. Ten 39, ale tutaj jeszcze jest, o, ten jak jest fajny. Ten już troszeczkę droższy, ale naprawdę mega fajny. Co myślicie? 129 zł, jak widzicie, 1 litr. No tutaj już taki bardziej typowy termos, już czy na zupę, czy na cokolwiek innego, z kubeczkiem. 54,99. Fajny uchwyt ma. O, widzicie? Okej, dobra. Co tu? O, jaka fajna paka kostek, zobaczcie. I tutaj jest 50 sztuk, tylko za 8,99. Bardzo dobra cena, bardzo dobra cena. A tutaj stal nierdzewna i to jest sładzacz. Tak? Tak, sładzacz do napoi. 49,99. Okej. A tutaj cóż to jest? 10 sztuk po 24 kostki woreczki do lodu, 3,49, też bardzo dobra cena. No, dawno tutaj nie byłam. Młynek, ale to chyba nie jest całość tego, co tak. 59,99. Sól i pieprz. Tak się prezentuje w całości. A tutaj widzę, że ktoś go rozkręcił i to jest jego góra. Tutaj mamy dwie sztuki. 59,99. Ok. To jest szklana? Tak. Forma szklana do tarty za 19,99. 27 cm. Tutaj mamy bez papierka. Możemy sobie podejrzeć, jak się prezentuje. Ale świetny, zobaczcie, rozpylacz do oliwy octu za 39,99. Mega fajny. Dobra, jest rozpakowany, także już sobie go zobaczymy, co, jak wygląda. O, tak się prezentuje. Co myślicie? No, podoba mi się i cena też dosyć fajna. Dalej, solniczka i pieprzniczka biała. Miała wzięcie, została tylko jedna. 29,99, fajna cena. No i czarny jeszcze. Z dziurkami PS, <laughs> pieprz sól, 16,99. I cóż, to takie malutkie foremki na jajeczka. Ale fajne, co? Dwie sztuki, a to jest w ogóle kieliszek. No dobra, niech będzie. 9,99. 59,99. Zobacz, jaki fajny stojak. A ile to jest tych? Gdzie to jest?
A, 6 sztuk na 6 butelek. O, tu jest, dobra, pokazane. Ach. <laughs> Tak się prezentuje. Na 6 butelek. 59,99. Od razu mamy kieliszki. Tutaj mamy do szampana 2 sztuki, 29,99. Do wina czerwonego 19,99. Do białego 29,99. Fajnie, że jest napisane, który kieliszek do czego. Szklaneczki, 2 sztuki 24,99. I tutaj coś większego. Tutaj mamy 210 ml, 6 sztuk, 14,99. Dobra, słuchajcie, były szklanki i kieliszki. To może zobaczmy sobie jeszcze talerze. I to jest porcelana biała. Zestaw 4 sztuk, 39,99, czyli wychodzi dyszkę za talerz. Obok większe talerze, 49,99, czyli troszeczkę droższe. Tak, dyszkę za talerz. Zestaw do whisky za niecałe 7 dyszek, 7 części. I obok, cóż to, jakaś podkładka. A co tu podają w ogóle? Gdzie tu jest jakaś cena? Zaraz zobaczymy. To jest podkładka chłodząca za 139 zł. No okej. Tylko te wężyki wyglądają jak takie, wiecie, rurki od kroplówki. Nie wiem, czemu mi się tak skojarzyło, ale to jest torba chłodząca do butelek. Mega świetne rozwiązanie. Pierwszy raz widzę w ogóle coś takiego. Jestem mocno tym zainteresowana. Ciekawe, jak długo trzyma. 4,99. Mamy też silikony, zobaczcie, na 6 dużych kostek, takie mięciutkie. Fajnie się z tego wyciska. Taką dużą kostkę. Można sobie zamówić cytrynkę. A tutaj 29,99 jakieś formy do lodów. Tak, 6 sztuk. O, tak sobie... A, dobra, chciałam pokazać, ale się nie chcę pokazać. O, takie różne kolory. No, okej. Zobacz, jaki fajny koszyczek za 19,99. Macie pomysł jakiś na tą dziurkę? Co tutaj włożyć, ułożyć? No nie wiem. 30 cm średnica. Tak. Fajny, co? Obok jakieś miseczki za... Ale to jest plastik, aha, dobra. 3,99, różne kolory i o, kubeczki od razu. To co ty? A dobra, nie, weźmy czerwony może, dla odmiany. Złoty 79, takie plastiki, ale bardzo tanie. Jest bambus, ładna misa bambusowa. Zobaczcie, 69,99, średnica 22 cm. Fajne deseczki do krojenia, zobaczcie. 19,99 z taką praktyczną krawędzią, no nie? Świetne. I też ładny kolor. Biały. O, a to cóż to tutaj jest? To jest na ten zakręcony ziemniak? Tu się kręci. Tak mi się skojarzyło na ten, tak tu się wkłada. No tak jak wiecie, co przy plażach sprzedają, ale to jest chyba na jabłko. 49,99, <laughs> nie wiem. 7,99 to jest miarka. Co tu podają? W decylitrach. Ach, dobra, okej. Obok też jakieś takie miareczki. O, również 7,99, okej. 14,99, 3 sztuki. To są woreczki z siateczki. <laughs> Woreczki z siateczkiem się rymują. Worki z siatki na owoce. O, tak się prezentują.
Całe 4 dyszki, deska do rozmrażania. Zobaczcie, jaka fajna. O, jest otwarta, to może sobie wyjmiemy kawałeczek, co o, tak się prezentuje. Teraz lepiej widać, no nie? Dobra, to odkładamy, wracasz na miejsce. Mamy tutaj jakieś formy takie, ale dobra, tu jest jeszcze pojemnik na ciasto. Ale tu widzę cenę tortownicy za 25,99, to będzie to. Obok ksówka za 19, a tutaj ten pojemnik na ciasto, a jest cena, dobra, 39,99. Czerwone i białe. To jest 0,6 litra. 32,99, dzbanek ze stali nierdzewnej. Okej. I co myślicie o tym sklepie? Piszcie w komentarzu. Tutaj mamy formy do pieczenia. 4 sztuki, 24,99. No, dawno tu nie byłam, ale mi się mega podoba. Znaczy byłam, ale nie na tym dziale. Niecałe 8 dyszek. Tutaj mamy dwie sztuki formy do pieczenia. Tak się prezentują. A opakowanie, o, tutaj mamy jak coś. Tylko zobaczcie, znalazłam identyczne szklaneczki jak w Ikei. 6 sztuk za 19,99. Mega fajne sztućce, 199 zł. Ciężkie, jak diabli, 16 zł. Obok jakiś zestaw 3 noży, o, w takim ładnym stojaczku, 249. A w sztućców niecałe 6 dyszek, 16 elementów. Takim drewienkiem, co myślicie? I tutaj obok jeszcze zaraz przejdziemy, bo widzę fajny tuczek. Ach, <laughs> jaki fajny, zobaczcie. Taka ciupinka, ale w ręce fajnie się trzyma, <laughs> jak coś dziewczyny. 29,99. Ok, no i tutaj rzut na taką drobnicę do kuchni. Ten zestaw też jest bardzo fajny, no nie? Zobaczcie. 39,99. I poszczególne elementy, które można sobie tutaj dokupić. O, tutaj mamy też fajne sztućce. Zobaczymy sobie je? Zobaczymy. Co myślicie, te fajniejsze czy te brązowe? A te brązowe. Dobra, słuchajcie, kończymy. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć.
Tak. Sam numer.